Siema, witam w kolejnym odcinku z prezentacji trzeciej edycji, która odbędzie się już w listopadzie. Musicie być, wszyscy musicie być i każdy musi w tym momencie zostawić łapkę, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało właśnie, że już za niedługo startuje trzecia, no najlepszego serwera edycja po prostu, serio, bo to nie ma drugiego takiego serwera, serio, nie ma takiego drugiego serwera w Polsce, to nie są żarty. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się rangami i z item shopu administracyjnymi, ogólnie item shopem i kilkoma rzeczami, które właśnie będą z tym związane i w ogóle no. Więc zapraszam was do oglądania i już nie przedłużam, yo! Przedstawię wam teraz rangi, jakie będą właśnie na tej edycji do kupna. Oczywiście tak jak to było wcześniej, słuchajcie, będzie ranga VIP i VIP+, tak? Czyli VIP Plus to oznacza, że po prostu ranga jest na całą edycję, a samo VIP oznacza, że ranga jest na 14 dni i tak właśnie wygląda sprawa ze wszystkimi rangami, które będziecie mieć dostępne w item shopie, oczywiście bez Skybossa, no ale o tym za chwilę. Pierwszą rangą, najsłabszą oczywiście jest VIP, później macie rangę Sky VIP, później macie rangę Hyper, później macie rangę Master i oczywiście Skybossy. Skybossy, które w tamtej edycji, tak jak to już obiecane, na zawsze, to znaczy na zawsze, czyli wszystkim przenoszone zostało. Naprawdę ta ranga się mega opłaca. Jak sobie tak myślę, to w sumie ta ranga powinna z 500 zł kosztować, bo macie ją już, patrząc na to, że Skyblock trwa rok czasu, to macie już ją na 12 miesięcy. Milion razy bardziej opłacalne niż, kurde, kupowanie rangi na tam 14 dni, czy w ogóle na edycję, serio. No ale tak swoją drogą, wszystkie Skybossy oczywiście są przenoszone. No ale uwaga, jest tutaj taka nowość, będzie do zdobycia tak jakby no do kupna ranga sponsor. No wiadomo, jak sama ranga sponsor, to znaczy, że dużo kosztuje i będzie, że tak powiem, no wyżej niż Skyboss. Ale tą rangę sponsor można zakupić tylko i wyłącznie na początku po kupnie właśnie Skybossa, więc sponsora można mieć tylko właśnie upgrade'ując Skybossa na rangę wyżej i będzie miało tam dodatkowe jakieś różne duperele, więc to jest taka zmiana właśnie, że będzie ranga wyżej. No i co tu jeszcze mogę wam z tymi rangami powiedzieć? To chyba tyle, jeżeli chodzi o rangi. Oczywiście vouchery i to wszystko będziecie mogli ze skrzynek zdobyć, tak jak to też było wcześniej. Jeżeli chodzi o skrzynki, będą takie same nazwy jak były, więc tutaj nic nie jest zmieniane. Ale będzie jedna jeszcze nowa, ale nie będę wam tego chyba teraz demonstrować. Raczej wam tego teraz pokazywać nie będę. Pokażę wam to może w jakimś kolejnym odcinku, to będzie taki sztos totalny, no ale no nie teraz, no musicie mi wybaczyć. Jeżeli jesteśmy przy rangach, to generalnie zrobiliśmy naprawdę o wiele wydajniejsze kity niż to było wcześniej, są kozackie, serio, ale nie będę wam teraz tego zdradzać. Sobie zobaczycie sami, po prostu wpisując, no będąc na serwerze, jeżeli wbijecie, wiecie o co chodzi. No i teraz jeszcze powiem tak, będzie możliwość zakupów robienia będąc online, więc będziecie mogli na przykład przed edycją sobie zakupić jakieś tam rangi i tym podobne, więc to myślę, że też będzie fajną sprawą, bo nie wiem ile slotów będzie, ile was będzie, więc to też takie fajne info. No i ogólnie, co tu jeszcze? Właśnie, mega, mega ważna rzecz, słuchajcie, bo wcześniej było na przykład coś takiego, że Selwandów nie można było kupować SMS-ami, na przykład mieczy jakieś tam nie można było SMS-ami kupić, ranki i tak dalej. To wszystko praktycznie będzie można już kupić SMS-ami, mam tu na myśli kilof nawet, bo wcześniej właśnie elitarny kilof nie był do kupna za SMS-a, a w tym momencie będzie można, bo wiem, że też nie każdy jest w stanie przelew zrobić, czy tam PaySafe Cardy załatwić, więc SMS-ami też będzie można, monety też będzie można SMS-ami kupić. I ogólnie jeszcze A propos rang, jest ogólnie coś takiego, że można posiadać kilka rang naraz, czyli na przykład możecie sobie zakupić VIP-a na 14 dni, oprócz tego możecie sobie zakupić Sky VIP-a i możecie sobie skupić jeszcze Skybossa, wiecie, o co chodzi, możecie mieć 5 rang naraz, czyli tak naprawdę odbieracie 5 kitów i oczywiście ta ranga, która jest najwyżej, czyli po prostu jeżeli macie na przykład Skybossa, rangę tam niżej z VIP, Sky VIP, no to oczywiście tylko Skyboss wyświetlany jest na czacie, no to jest logiczne, ale macie przywileje wszystkich rang, więc myślę, że to jest fajną rzeczą. Ogólnie, jak widzicie, nie mam za dużo czego pokazywać, więc sobie tak chycam po tym spawnie, ale chcę wam wszystko przedstawić, żebyście wiedzieli. Jeżeli macie też pomysły, to piszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. I jeszcze, jeżeli chodzi o hierarchię administracji, to najniższą rangą jest teraz chat mod i później tam jest kilka rzeczy zmienionych w administracji. I jeżeli chodzi o rekrutację, to myślę, że rekrutacja będzie, ale raczej po starcie. Po starcie ze względu na to, żeby gracze też zaznajomili się z tym, co jest na serwerze i żebyśmy mogli sprawdzać na przykład waszą wiedzę o serwerze i spędzony czas i tak dalej, więc na pewno przed startem rekrutacji nie będzie, tylko dopiero po starcie, po prostu w trakcie edycji. No i w sumie czekajcie, czy to jest wszystko? Czy to jest wszystko, co ja chciałam przekazać? Wydaje mi się, że tak, więc mam nadzieję, że to będzie wam się podobać i jeżeli macie jakieś pomysły, co w ogóle rangi mogą mieć, czego nie powinny mieć, to możecie pisać, bo to jest okazja dla was, żeby właśnie się wypowiedzieć pod tym filmem na dole. Także zapraszam do komentowania i widzimy się w kolejnym odcinku już za 2-3 dni.